Golf-stream. Tej strasznej sceny 20 kwietnia żaden z nas nigdy nie zapomni. Opisałem ją pod wpływem gwałtownego wzruszenia. Później przyjrzałem mój opis i przeczytałem Conseilowi i Kanadyjczykowi. Obaj przyznali, że jest wierny, ale blady. Dla dokreślenia podobnych obrazów potrzeba by pióra najznakomitszego naszego poety, autora Pracowników Morza. Powiedziałem, że kapitan Nemo płakał, patrząc na fale. Boleść jego była niezmierna. Od czasu naszego przybycia na statek utracił już drugiego towarzysza. A jakaż to śmierć okropna! Przyjaciel ten zgnieciony, zduszony, zgruchotany strasznym ramieniem mątwy, starty na miazgę w żelaznych jej szczękach, nie miał już spocząć razem z towarzyszami w cichych wodach koralowego cmentarza. Co do mnie, to ów krzyk rozpaczy nieszczęśliwego w czasie tej walki głęboko rozdarł mi serce. Biedny Francuz, zapominając umówionego języka, w ojczystej mowie rzucił ostatnie wezwanie. Tak więc wśród owej załogi Nautilusa, zespolonej duszą i ciałem z kapitanem Nemo, uciekającej jak on od wszelkiego stosunku z ludźmi, miałem rodaka. Lecz czy on jeden tylko przedstawiał Francję w tym tajemniczym stowarzyszeniu, złożonym oczywiście z indywiduów różnej narodowości? Była to jedna więcej z tylu niedocieczonych zagadek powstających ustawicznie w mym umyśle. Kapitan Nemo wrócił do swego pokoju i znowu go nie widziałem przez pewien czas. Ale jakże musiał być smutny, zrozpaczony, niezdecydowany. Wznosząc po ruchach jego statku, którego był duszą, w którym odbijały się wszelkie jego wzruszenia, Nautilus nie trzymał się określonego kierunku. Posuwał się, wracał, kołysał jak trup na łasce fali. Śruba jego była oswobodzona, a jednak zaledwie jej używał. Płynął na traf, nie mógł się oderwać od pola tej walki, od tego morza, które pożarło mu jednego z członków osady. Upłynęło tak dni 10. Dopiero 1 maja Nautilus przybrał stanowczo kierunek ku północy. Dotarłszy wprzód do Wysp Lukajskich przy ujściu kanału Bahama, płynęliśmy wówczas prądem największego ze strumieni morskich, mającego swe brzegi, właściwe sobie ryby i temperaturę. Mówię o Golfstreamie. Jest to w rzeczy samej rzeka płynąca swobodnie wśród Atlantyku, której wody nie mieszają się z wodą oceanu. Rzeka słona, bardziej słona niż otaczające ją morze. Średnia jej głębokość wynosi 3000 stóp, średnia szerokość 60 mil. W niektórych miejscach szybkość prądu sięga 4 km na godzinę. Stała masa jej wód jest większa od wszystkich rzek na kuli ziemskiej.
Prawdziwe źródło Golfstreamu, rozpoznane przez komendanta Maury i jego punkt wyjścia, jeżeli kto woli, leży w Zatoce Gaskońskiej. Tam wody jego, słabo jeszcze wyróżniające się kolorem i temperaturą, zaczynają dopiero się tworzyć. Stąd zmierza na południe, biegnie wzdłuż brzegów Afryki Równikowej, rozgrzewa swe fale promieniami strefy gorącej, przebywa Atlantyk, dochodzi przylądka San Roque na wybrzeżu brazylijskim i rozdziela się na dwa ramiona, z których jedno dąży nasycić się jeszcze gorącymi atomami Morza Atlantyckiego. Wówczas Golf-stream, którego przeznaczeniem jest przywrócić równowagę między temperaturami i zmieszać wody równikowe z północnymi, zaczyna swą rolę. Rozgrzany do gorącości w Zatoce Meksykańskiej posuwa się na północ, ku brzegom Ameryki. Dochodzi do Newfoundlandu, zbacza pod parciem zimnego prądu cieśnin Davisa, zawraca na ocean, dążąc pod jednym z wielkich kół globu w linii krzywej i rozdziela się pod 43 stopniem na dwa ramiona, z których jedno, zasilone jeszcze południowo-wschodnim prądem wiatru, powraca do Zatoki Gaskońskiej i Wysp Azorskich, a drugie, okrążywszy brzegi Irlandii i Norwegii, dąży aż za Spitsbergen, gdzie temperatura jego spada do 4 stopni, by tam utworzyć wolne morze biegunowe. Po tej to rzece oceanu żeglował teraz Nautilus, opuściwszy kanał Bahama. Golf-stream przy 14-milowej szerokości i 350 metrach głębokości płynie z szybkością 8 km na godzinę. Prędkość ta zmniejsza się stale w miarę posuwania się na północ i pragnąć należy, aby ten stosunek ciągle się utrzymał, bo gdyby, co zdaje się nie ulegać wątpliwości, szybkość jego i kierunek uległ zmianie, wówczas klimaty europejskie doznałyby przewrotów, których następstw niepodobna nawet obliczyć. Około południa byłem z Conseilem na platformie. Tłumaczyłem mu rozmaite szczegóły dotyczące się Gulfstreamu. Skończywszy, kazałem mu zanurzyć ręce w prądzie. Conseil usłuchał i bardzo się zdziwił, nie czując żadnego wrażenia gorąca ani zimna. Pochodzi to stąd, rzekłem, że temperatura wód Gulfstreamu przy wyjściu z Zatoki Meksykańskiej niewiele się różni od temperatury krwi. Jest on ogromnym kaloryferem, dzięki któremu brzegi Europy pokryte są wiekuistą zielenią. A jeśli wierzyć Mauremu, gorąco tego prądu całkowicie zużyte dostarczyłoby tyle cieplika, że można by nim utrzymać w stanie płynnym rzekę roztopionego żelaza wielkości Amazonki albo Missouri.
W tej chwili szybkość Golfstreamu wynosiła 2 metry 25 centymetrów na minutę. Nurt jego tak znacznie się różni od otaczającego go morza, że ściśnięte wody jego tworzą wypukłość wśród wód oceanu, że istnieje różnica poziomu pomiędzy nimi a wodami zimnymi. Zresztą ciemne i obfitujące w materię słone odznaczają się czystym swoim błękitem od zielonych fal morskich. Taka jest przy tym wyrazistość ich linii demarkacyjnej, że Nautilus, będąc na wysokości stanów południowej i północnej Karoliny, przeciął ostrogą swoją falę Golfstreamu, podczas gdy śruba jego rozbijała jeszcze bałwany oceanu. Nurt ten unosił cały świat żyjący. Żeglarki, tak pospolite w Morzu Śródziemnym, ciągnęły tu w licznych gromadach. Pomiędzy chrząstkowatymi odznaczały się szczególnie raje, których wysmukły ogon zajmował prawie trzecią część ciała, tworząc długie na 25 stóp rhombusy. Dalej małe jednometrowe żarłacze z dużą głową, krótkim i zaokrąglonym pyskiem, z kilku rzędami spiczastych zębów. Ciało ich wyglądało, jakby pokryte łuską. Pośród ryb kościstych zauważyłem właściwe tym morzom szare wargacze, tęczaki ze świecącą jak ogień tęczówką, metrowe ścienice z szerokim pyskiem najeżonym drobnymi ząbkami, wydające lekki odgłos. Zauważyłem też kolcogrzbiety czarne, o których poprzednio już mówiłem. Błękitne odorady, błyszczące złotem i srebrem, papugi morskie, istne tęcze oceanu, mogące świetnością kolorów iść w zawody z najpiękniejszymi ptakami zwrotnikowymi. Szlamówki z trójkątną głową, niebieskawe, bez łusek skarpie, żaboryby z żółtą poprzeczną przepaską w kształcie greckiego T. Widziałem tam mrowiska małych, brunatno nakrapianych bobek byczków, dwuząbki z srebrzystą głową i żółtym ogonem, różne odmiany łososi, smagłe mugilomory błyszczące łagodnym blaskiem, które Lacepedes poświęcił miłej towarzyszce życia. I na koniec piękną rybę zwaną rycerzem amerykańskim, co zdobny we wszystkie ordery i opięty wszelkimi wstęgami, nawiedza wybrzeża potężnego kraju.
w którym wstęgi i ordery tak mało są cenione. Dodam także, że w nocy fosforyczne wody Golfstreamu współzawodniczyły z elektrycznym blaskiem naszej latarni, zwłaszcza podczas grożącej nam burzy. 8 maja znajdowaliśmy się jeszcze naprzeciw przylądka Hatteras na wysokości północnej Karoliny. Szerokość Golfstreamu wynosiła w tym miejscu 75 mil, a głębokość 210 metrów. Nautilus błąkał się bez celu. Zdawało się, że wszelki dozór i czujność wygnane zostały ze statku. Przyznaję, że w takich warunkach ucieczka mogłaby się udać. W rzeczy samej zamieszkane brzegi przedstawiały wszędzie łatwe schronienie. Po morzu uwijały się ustawicznie parowce krążące między New Yorkiem a Bostonem lub Zatoką Meksykańską i płynęło mnóstwo goelet pełniących służbę przewozową w różnych punktach brzegów Ameryki. Można było spodziewać się chętnego na nich przyjęcia. Sposobność zatem sprzyjała, pomimo 30 mil oddzielających Nautilusa od wybrzeży Stanów Zjednoczonych. Jedna atoli niepomyślna okoliczność krzyżowała stanowczo plany Kanadyjczyka. Czas bardzo był niepogodny. Zbliżaliśmy się ku szlakom często nawiedzanym przez burze, ku krainie trąb i huraganów powstających właśnie z nurtu Golfstreamu. Puścić się w wątłej łodzi na morze, częstokroć rozhukane, było narażeniem się na pewną zgubę. Sam Ned Land na to się zgadzał. Tłumił też w sobie gniew dręczony okrutną tęsknotą do ziemi, którą jedna tylko ucieczka mogła uleczyć. Panie, odezwał się pewnego dnia, trzeba, żeby się to już raz skończyło. Chcę wiedzieć, jak się rzecz ma w istocie. Pański Nemo oddala się od lądów i zmierza na północ, ale oświadczam panu, że wystarcza mi już biegun południowy i nie pójdę z nim do bieguna północnego. Cóż robić, Nedzie, skoro ucieczka jest w tej chwili niemożliwa? Wracam do mojej myśli. Trzeba rozmówić się z kapitanem. Nie wspomniałeś pan nic, kiedyśmy byli na morzach pańskiego kraju. Otóż teraz, gdy jesteśmy na morzach mojego, ja sam z nim będę mówił. Kiedy pomyślę, że za kilka dni Nautilus będzie się znajdował na wysokości Nowej Szkocji, że tam, w kierunku Nowej Fundlandii, otwiera się zatoka, w którą wpada Święty Wawrzyniec i że Święty Wawrzyniec to moja rzeka, rzeką Quebecu, mego rodzinnego miasta. Rzeka. Kiedy pomyślę o tym wszystkim, to ogarnia mnie wściekłość i włosy powstają na głowie. Wierz mi pan, raczej skoczę w morze, niż tu zostanę. Duszę się tutaj.
Kanadyjczyk tracił widocznie resztę cierpliwości. Dzielna jego natura nie mogła pogodzić się z tak długim uwięzieniem. Z każdym dniem mizerniał. Charakter jego stawał się bardziej ponury. Czułem, co musiał cierpieć, bo i mnie także ogarniała tęsknota. Upłynęło już blisko 7 miesięcy, jak pozbawieni byliśmy wszelkiej wiadomości z lądu. Zresztą odosobnienie się kapitana Nemo, jego zmieniony humor, zwłaszcza od czasu walki z muntwami, jego małomówność, wszystko to przedstawiało mi rzeczy w innych kolorach. Nie czułem już tego, co w pierwszych dni zapału. Należało być chyba jak Conseil, Flamandczykiem, żeby się zgodzić z takim istnieniem wśród żywiołu przeznaczonego dla wielorybów i innych mieszkańców morza. W istocie, gdyby ten zacny chłopiec zamiast płuc miał skrzela, to sądzę, że byłaby z niego wspaniała ryba. I cóż, panie, odezwał się Ned, widząc, że mu nie odpowiadam. Chcesz zatem, Nedzie, żebym zapytał kapitana Nemo, jaki ma względem nas zamiary? Tak, panie. I to pomimo, że już raz je nam oznajmił. Tak, pragnę ostatecznie się zapewnić. Mów pan wreszcie za mnie jednego, w moim imieniu tylko, jeżeli pan zechcesz. Ale ja go tak rzadko spotykam, unika nawet mnie. Tym większy powód, żeby go poszukać. Pomówię z nim, Nedzie. Kiedy? Pytał nalegając Kanadyjczyk. Jak go spotkam? Panie Aronnax, czy chcesz pan, żebym ja sam do niego poszedł? Nie, spuść się z tym na mnie. Jutro, dzisiaj, rzekł Ned Land. Zgoda, dziś jeszcze się z nim zobaczę. Odparłem Kanadyjczykowi, który działając na swoją rękę byłby niezawodnie popsuł całą sprawę. Zostałem sam jeden. Postanowiwszy rozmówić się z kapitanem, chciałem to niezwłocznie załatwić. Wolę bowiem sprawę załatwioną niż do załatwienia. Wróciłem do mego pokoju. Stąd usłyszałem stąpanie w gabinecie kapitana Nemo. Nie należało opuszczać tej sposobności zobaczenia się z nim. Zapukałem do drzwi, ale nie otrzymałem żadnej odpowiedzi. Zapukawszy powtórnie, nacisnąłem klamkę. Drzwi się otworzyły. Wszedłem. Kapitan znajdował się w gabinecie. Pochylony nad stołem do pracy, nie słyszał mnie. Powziąwszy mocny zamiar nie odejścia stąd, dopóki nie wybadam kapitana, podszedłem do stołu. Nagle kapitan podniósł głowę, zmarszczył brwi i zapytał tonem dość ostrym. Pan tutaj? Czego pan żądasz ode mnie? Pomówić z panem, kapitanie. Ależ pan, jestem zajęty, pracuję. Czyż tej swobody samotności, jaką panu zostawiam, nie mogę mieć także dla siebie?
Przyjęcie było nie bardzo ośmielające. Postanowiłem jednak wszystkiego wysłuchać, żeby na wszystko odpowiedzieć. Panie, odrzekłem chłodno, mam z panem omówić o sprawie, z którą nie wolno mi zwlekać. O czymże to, panie? Zapytał szyderczo. Czyś pan zrobił jakie odkrycie, które uszło mojej uwagi? Czy może zwierzyło panu nowe tajniki? Nie rozumieliśmy się. Zanim jednak zdążyłem mu odpowiedzieć, dodał poważniejszym już tonem, wskazując na rozłożony na stole rękopis. Oto, panie Aronnax, rękopis w kilku językach. Zawiera on streszczenie moich studiów nad morzem. Jeśli podoba się Bogu, nie zginie wraz ze mną. Rękopis ten, podpisany moim nazwiskiem, uzupełniony historią mego życia, zostanie umieszczony w małym, niezatapiającym się naczyniu. Ostatni z nas, ten, który przeżyje nas wszystkich na Nautilusie, rzuci ten przyrząd do morza. Rękopis powędruje, gdzie go fale poniosą. Nazwisko tego człowieka, historia życia spisana własnoręcznie, więc tajemnica jego zostanie kiedyś odkryta. W tej chwili jednak widziałem tylko w owym wyznaniu środek przystąpienia do rzeczy. Kapitanie, odparłem, muszę pochwalić myśl twoją. Nie godzi się, aby owoc twych badań zaginął, lecz sposób, jakiego chcesz użyć, wydaje mi się zbyt niepewny. Kto wie, gdzie wiatr zabrnął ten przyrząd, w czyje ręce on wpadnie. Czyż nie można obmyślić czegoś lepszego? Czyż pan lub który z ludzi pańskich nie może? Nigdy, kapitanie, rzekł kapitan żywo mi przerywając. Ale ja, moi towarzysze, gotowiśmy przechować starannie ten rękopis i gdybyś pan wrócił na wolność. Wolność? Zawołał kapitan powstając. Tak, panie. I właśnie w tym przedmiocie miałem się z panem rozmówić. Od 7 już miesięcy jesteśmy na pańskim statku i dziś w imieniu mych towarzyszy i własnym zapytuję pana, czy zamierzasz na zawsze nas tu zatrzymać. Panie Aronnax, rzekł kapitan Nemo, odpowiem dziś panu to, co ci odpowiedział przed 7 miesiącami. Kto raz wstąpi na Nautilusa, ten już nie może go opuścić. Ależ pan okrutno narzucasz nam niewolę. Nazywaj pan to jak się panu podoba. Lecz niewolnik zachowuje wszędzie prawo do odzyskania wolności. Jakiejkolwiek nastręczą mu się sposoby, może zawsze poczytać je za dobre. Alboż wam tego prawa, odpowiedział kapitan Nemo. Kto zaprzecza? Czym pomyślał kiedy wiązać was przysięgą? I skrzyżowawszy ręce na piersiach, patrzył mi w oczy. Panie, rzekłem, powracać drugi raz do tego przedmiotu nie byłoby przyjemne. Ani dla pana, ani dla mnie. Skoro jednak jest już zaczęty, niech mi go wolno będzie wyczerpać. Powtarzam panu, nie będzie to tylko nie chodzi tylko o moją osobę.
Dla mnie nauka jest podporą, dzienną rozrywką, pociągiem namiętnością, dla której mogę o wszystkim zapomnieć. Jak pan, zdolny jestem żyć w ukryciu i nieznany, ze znikomą nadzieją pozostawienia kiedyś w przyszłości rezultatu mej pracy, za pomocą wątpliwego przyrządu, powierzonego fali i wichrom, słowem mogę podziwiać pana i bez przykrości towarzyszyć mu w roli, którą poniekąd pojmuję. Lubo, pod wielu innymi względami życie pańskie otoczone jest dla mnie chmurą zagadek i tajemnic, w których my tylko, ja i moi towarzysze, nie mamy żadnego udziału. A i wtedy nawet, gdy serca nasze mogły uderzyć dla pana wzruszone widokiem twojej boleści lub zachwycone dziełami geniuszu i męstwa, musieliśmy tłumić sobie choćby najmniejsze oznaki owej sympatii, którą wzbudza wszystko, co dobre i piękne. Lecz bez względu na to, czy pochodzi od przyjaciela, czy wroga, owóż to uczucie, że jesteśmy obcy wszystkiemu, co pana się tyczy, czyni położenie nasze nieznośnym, niemożliwym nawet dla mnie, ale szczególnie nieznośnym dla Neda Landa. Każdy człowiek już przez to samo, że jest człowiekiem, wart, aby o nim myślano. Czyż pan zadałeś sobie pytanie, ile to mściwych projektów zrodzić może miłość wolności lub nienawiść niewoli w takiej naturze jak Kanadyjczyka? O czym mógł myśleć i co zamierzać, czy próbować? Zamilkłem. Kapitan Nemo powstał. Niech Ned Land myśli, zamierza, próbuje, co mu się poda. Mniejsza o to. Nie ja go szukałem, nie dla mojej przyjemności trzymałem go na statku. Co zaś do pana, panie Aronnax, należysz pan do tych ludzi, co zdolni są wszystko zrozumieć. Rozmowa nasza w tym przedmiocie będzie zarazem ostatnia, bo drugi raz nie mógłbym nawet pana wysłuchać. Wyszedłem począwszy od tego dnia, położenie nasze stało się bardzo drażliwe. Powtórzyłem moją rozmowę towarzyszom. Wiemy teraz, rzekł Ned, że nie możemy się niczego spodziewać od tego człowieka. Nautilus zbliża się do Long Island. Uciekniemy bez względu na pogodę. Niebo atoli stawało się coraz groźniejsze. Objawiały się oznaki huraganu. Atmosfera robiła się biaława i mleczna. Po rozpostartych na niebie chmurach pierzastych wysuwały się od poziomu kłęby chmur deszczowych. Inne znów chmury mknęły niżej z niezwykłą szybkością. Morze rosło i wzdymało się w podłużne bałwany. Ptaki znikały z wyjątkiem petreli, zwolenników burzy. Barometr znacznie opadał i wskazywał w powietrzu niezmierne ciśnienie pary. Mieszanka stormglassu rozkładała się pod wpływem przesycającej powietrze elektryczności.
Zbliżała się walka żywiołów. Burza wybuchła w dniu 18 maja, właśnie kiedy Nautilus płynął na wysokości Long Island, o kilka mil od przesmyków Nowego Jorku. Mogę opisać tę walkę żywiołów, bo zamiast schronić się przed nią w głębiny, kapitan Nemo przez niepojęty kaprys zapragnął stawić jej czoło na powierzchni morza. Wiatr dołów z południa zachodu zrazu z szybkością 15 metrów na sekundę, która około trzeciej z wieczora wzmogła się do 25 metrów, jest to szybkość nawałnic. Kapitan Nemo, niewzruszony pod uderzeniem wiatru, zajął miejsce na platformie. Kazał przywiązać się do niej w pół ciała, żeby go nie porwały rozhukane olbrzymie bałwany. Poszedłem za nim i kazałem się także przywiązać, podziwiając jednocześnie i ową burzę, i tego niezrównanego człowieka, co jej urągał. Ogromne szmaty chmur zamiatały wzdęte morze, nurzając się w wodzie. Nie widziałem już ani jednej z owych małych pośrednich fal, tworzących się w głębi wielkich wklęsłości. Nic oprócz długich, czarnych bałwanów, których grzbiet nawet się nie rozpryskiwał, by tak były gęste i zbite. Wysokość ich co chwila wzrastała. Nautilus raz leżąc na boku, to znowu stercząc jak maszt do góry, zataczał się i kołysał straszliwie. Około 5:00 spadł ulewny deszcz, nie uśmierzywszy ani wichru, ani morza. Huragan rozpasał się z szybkością 45 metrów na sekundę, to jest blisko 40 mil na godzinę. Przy takiej sile wywraca on domy, wtłacza drzwi, zrywa dachówki, łamie żelazne kraty, demontuje 24-funtowe działa. A jednak Nautilus wśród owej nawałnicy usprawiedliwiał zdanie uczonego inżyniera, że dobrze zbudowane pudło statku nie potrzebuje nigdy obawiać się morza. Nie była to opierająca się skała, którą by bałwany te wyrwał z posady, ale stalowe wrzeciono, uległe i ruchliwe, bez żagli i masztów, urągające bezkarnie wściekłej nawałnicy. Badałem pilnie rozkiełznane bałwany. Wysokość ich wynosiła do 15 metrów na 150 do 160 metrów długości, a szybkość pędu równająca się połowie szybkości wiatru 15 metrów na sekundę. Objętość ich i siła wzrastały w stosunku do głębokości wód. Zrozumiałem wówczas przeznaczenie tych fal, które Więżąc w sobie powietrze i wtłaczając je na dno morskie, niosą tam życie wraz z tlenem. Olbrzymia ich siła ciśnienia może dochodzić, jak obliczono, do 3000 kg na stopę kwadratową partej powierzchni. One to podczas burzy 23 grudnia 1864 roku, rozwaliwszy część miasta Jedo w Japonii i przebiegając 700 km na godzinę, rozbijały się tegoż samego dnia na brzegach Ameryki. Potęga burzy wzrosła z nadejściem nocy. Barometr, podobnie jak w roku 1860 podczas huraganu przy wyspie Reunion, spadł do 710 mm. Ze schyłkiem dnia dostrzegłem na widokręgu duży statek opierający się z trudnością bałwanom. Posuwał się przy małej parze, żeby się utrzymać na fali. Musiał to być jeden z parowców kursujących z Nowego Jorku do Liverpoolu lub Hawru. Niezadługo zniknął w ciemnościach. O 10 wieczorem całe niebo było w ogniu. Atmosferę przerzynały wciąż gwałtowne błyskawice. Nie mogłem znieść ich blasku, gdy tymczasem kapitan Nemo, wpatrując się w nie z upodobaniem, zdawał się wciągać w siebie ducha burzy. Straszliwy łoskot napełniał powietrze. Łoskot złożony z ryku, z druzgotanych bałwanów, szumu wichru, huku piorunów. Wiatr szalał na wszystkich punktach widokręgu, bo huragan ciągnący ze wschodu powracał tam, przechodząc przez północ, zachód i południe w kierunku odwrotnym burz wichrowych półkuli południowej. Ach, ten Golf-stream usprawiedliwiał zupełnie swą nazwę króla burz. On to tworzy owe straszliwe huragany, wynikające wskutek różnicy temperatury warstw powietrza ułożonych nad jego nurtami. Po deszczu nastąpiła ulewa ognista. Krople wody zamieniły się w piorunujące kiście. Rzekłbyś, że kapitan Nemo, szukając godnej siebie śmierci, pragnął być rażony gromem. Przy gwałtownym przechyleniu się z tyłu naprzód Nautilus podniósł powietrze swoją stalową ostrogę niby strzałę piorunochronu i widziałem, jak z niej tryskały błyskawice niezliczone. Rozbity, wycieńczony, przyczołgałem się do klapy, otworzyłem ją i zeszedłem do salonu. Burza dosięgła wówczas najwyższego stopnia natężenia. Niepodobna było utrzymać się na pokładzie Nautilusa. Kapitan Nemo wrócił około północy. Słyszałem, jak zbiorniki zaczęły napełniać się wodą i Nautilus zanurzał się zwolna pod fale.
Przez odsłonięte szyby salonu widziałem popłoszone wielkie ryby, przesuwające się jak cienie w gorącej wodzie. Niektóre z nich zostały w mych oczach rażone piorunem. Nautilus opuszczał się ciągle. Myślałem, że znajdzie spokojność w głębokości 15 metrów. Nie, górne warstwy były zbyt gwałtownie wzburzone. Trzeba było szukać spoczynku aż na głębokości 50 metrów w otchłani morza. Ale tam, co za spokój, co za cisza, co za środowisko bezpieczne. Kto by powiedział, że straszliwy huragan szalał podówczas na powierzchni oceanu.